Nazywam się Maks Michalik, chodzę do klasy szóstej Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Częstochowie, do klasy fortepianu pani Marii Reichel. Swoją przygodę z fortepianem rozpocząłem sześć lat temu w naszej szkole. Okres ten wspominam wspaniale, poznałem tu wielu przyjaciół i was też zachęcam do gry na tym instrumencie. Zaprezentuję wam utwór Niebezpieczne wydarzenie Walerego Żałobińskiego.